Your son, James. He's a good kid.
He's a good kid? A, a good kid. Why? Does he help the fucking poor? No. He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game.
Cześć, z tej strony Rafał Kurpiewski, a przed wami coś, na co gracze pecetowi czekali bardzo, ale to bardzo długo. Po wielu miesiącach niepewności, po kilku obsuwach Grand Theft Auto pięć wreszcie zadebiutowało na pecetach. Najnowsza odsłona serii to gra ogromna, która pochłania dziesiątki godzin, która oferuje dodatkowo tryb multiplayer, która oferuje całą masę atrakcji. Jednak nie będziemy się skupiać się na tym, ponieważ jeden krótki film nie jest w stanie absolutnie oddać mm, wielkości tej gry. Skupimy się raczej na jakości konwersji, bo to jest coś, co graczy pecetowych interesowało bardzo, co ich również niepokoiło. Wszyscy pamiętamy, co wydarzyło się w momencie, kiedy na pecetach pojawiło się G T A cztery. Pamiętamy te obgryzane paznokcie, pamiętamy włosy wyrywane z głowy, pamiętamy, pamiętamy ten pokaz slajdów, który na większości ówczesnych komputerów niestety zmuszeni byliśmy oglądać. Czy Rockstarowi udało się stanąć na wysokości zadania? Wygląda na to, że tak. Chociaż Grand Theft Auto pięć pokazało się pierwotnie na konsolach poprzedniej generacji, pod koniec ubiegłego roku doczekaliśmy się konwersji na PlayStation cztery i na Xbox One, konwersji udanej, która pokazywała, jak duża moc drzemie w silniku napędzającym tę grę i pokazała także, jak atrakcyjna wizualnie jest ta odsłona G T A. Przed premierą wersji pecetowej Rockstar oczywiście jeszcze podkręcał atmosferę, pokazywał screeny, domniemane screeny z wersji P C. Oczywiście, jak to przed wypuszczeniem dużych gier bywa, tego typu screeny często są zmanipulowane, często są troszeczkę podkręcone, przefotoshopowane. Na szczęście wygląda na to, że w przypadku G T A pięć tutaj takich manipulacji zbyt wiele nie było.
This punk get away, we going down, homie. He gonna pin us for all these bodies.
G T A pięć na P C wygląda bardzo, bardzo dobrze i bez wątpienia pod względem wizualnym jest to najlepsza edycja gry. W oczy od razu rzuca się większa odległość rysowania obiektów, już nie mamy do czynienia z częstymi pop-upami, raczej wszystko odbywa się poza granicą naszego wzroku, kiedy obiekty są jeszcze małe. Dostrzegamy też więcej szczegółów. Bardzo dobre wrażenie robi anti-aliasing, który wygładza krawędzie, likwiduje efekty schodków, które jednak na konsolach nawet najnowszej generacji były widoczne. Tutaj tego nie ma. Krawędzie są gładkie, wszystko jest w jak najlepszym porządku.
Man, shit, it's good to be home.
Jedyny problem, który do tej pory pod względem grafiki udało mi się zauważyć, to e, cienie, czy też odległość, e, w jakiej cienie z niskiej rozdzielczości przechodzą na wysoką rozdzielczość. Nadal widać te przejścia, one są stosunkowo blisko postaci, stosunkowo blisko kamery, co widać na przykład na ścianach, jeżeli podjeżdżamy do nich samochodem. Na szczęście jest to drobiazg, to nie jest rzecz, która przeszkadza w rozgrywce. No dobrze, ale strona wizualna stroną wizualną. Pytanie, jak gra działa na pecetach, jaki komputer jest wymagany, żeby w nią komfortowo grać i czy e, występują jakieś problemy. No oczywiście, jak to przy większości dużych, głośnych premier bywa, na początku pojawiły się pewne problemy. Dzisiaj przez cały dzień docierały do nas informacje o kłopotach z instalowaniem gry, o kłopotach z jej uruchamianiem, o zacinającym się Rockstar Games Social Club i tak dalej, i tak dalej. Ja sam osobiście wpadłem na, na moment na jednym z komputerów w taką pętlę wiecznie ładującego się Social Cluba, która nie chciała się przerwać. Na szczęście udało mi się grę uruchomić w końcu. No i jak już się ją uruchomi, to ona w zasadzie działa bez zarzutu.
I'm schooling your ass, boy.
W menu opcji mamy całe morze ustawień pozwalających na skonfigurowanie efektów wizualnych w taki sposób, żeby gra działała płynnie na naszym komputerze. Możemy wybierać między szeregiem ustawień, możemy osiągnąć kompromis między jakością oprawy wizualnej a prędkością czy płynnością animacji. Tuż przed premierą Rockstar ujawnił wymagania sprzętowe najnowszej odsłony G T A, no i wyglądało na to, że do uruchomienia gry na najwyższych ustawieniach rzeczywiście będzie potrzebny jakiś przepotworny, przepotworny sprzęt. Okazuje się, że no nie do końca jest to prawda. Yy, oczywiście jeżeli mówimy o rozdzielczości Full H D, a nie cztery K, bo do cztery K rzeczywiście wymagana jest maszyna potworna. Żeby komfortowo pograć na maksymalnych ustawieniach w rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt p, wymagane jest tak na zdrowy rozsądek około czterech gigabajtów pamięci na karcie graficznej. Przy czym nawet jeżeli poustawiamy sobie te opcje graficzne tak, żeby pasek, który pokazuje zapełnienie pamięci grafiki, nie był wypełniony, wcale to nie znaczy, że gra będzie działała płynnie. Ja grałem na GeForce G T X dziewięćset siedemdziesiąt, procesorze i siedem cztery siedem dziewięć zero K i ośmiu gigabajtach ramu i uzyskiwałem prędkość animacji w granicach no, czterdzieści pięć sześćdziesiąt klatek w przypadku rozgrywki. Niestety w niektórych scenkach przerywnikowych tutaj liczba klatek animacji spadała i to spadała dosyć mocno. W otwierającej grę scenie Kiedy nasi bohaterowie uciekają samochodem i przez chwilę rozmawiają wewnątrz kokpitu, to prędkość animacji spadła do dwudziestu czterech klatek, co w zasadzie jest niezrozumiałe, bo tam nie było widać zbyt wielu szczegółów, no ale myślę, że to jest no, kwestia upaczowania. Mam nadzieję, że Rockstar tego tak nie zostawi. Natomiast z tego, co widzę na forach, z tego, co piszą użytkownicy, gra działa i to działa dosyć komfortowo, nawet na maszynach starszych, na maszynach, które zakupione zostały kilka lat temu, co oczywiście jest dobrą wiadomością i co oczywiście pokazuje, że premiera G T A pięć czy jakość konwersji naprawdę nijak ma się do tego, co mieliśmy okazję obserwować przy premierze G T A cztery. Mnie osobiście zabolał troszeczkę jeden drobiazg, mianowicie nie można w tej chwili zmusić gry do współpracy ze SweetFX-em. To jest takie śmieszne narzędzie, które pozwala na wyostrzenie odrobiny obrazu, które pozwala na zastosowanie mniej sprzętożernego, a jednocześnie bardzo atrakcyjnego wizualnie anti-aliasingu i tak dalej, i tak dalej. Ja zazwyczaj stosuję to przy wszystkich nowych grach. Tutaj w przypadku G T A nie mogę, bo nie działa ani SweetFX, ani jego następca, czyli Reshade. Natomiast jestem pewien, że to w najbliższych dniach czy tygodniach zostanie poprawione. Udało mi się też napotkać taki śmieszny bubble w teście wydajności gry. Mianowicie, jeżeli rozpoczniemy testowanie wydajności przed rozpoczęciem nowej rozgrywki, to ten test wydajności nam się w pewnym momencie wysypie, to znaczy on już od samego początku będzie wyglądał dziwacznie, bo pojawiają, pojawią się tam sceny, które się pojawić nie powinny, a w połowie mniej więcej tego testu nagle dostajemy na twarz ekran Game Over. To jest taka śmieszna rzecz, myślę, że to zostanie szybko poprawione i nie jest to też nic, co przeszkadzałoby w zabawie. Wersja przeznaczona na pecety wprowadza dosyć istotną, dosyć fajną nowość, a mianowicie edytor filmów. Narzędzie potężne, narzędzie bardzo rozbudowane, które pozwala tworzyć e, klipy o w zasadzie hollywoodzkiej jakości. Ja miałem okazję dzisiaj obejrzeć przygotowany z użyciem tej aplikacji filmik, który w zasadzie opowiadał tylko o tym, że człowiek sobie biegnie, natomiast zrealizowane to było po mistrzowsku. Były świetne ujęcia, świetne filtry, świetnie zagrano głębią ostrości. I wy także, jeżeli macie ochotę zabawić się w reżysera, możecie coś takiego przygotować z użyciem tego narzędzia. Pozwala ono na konfigurację w zasadzie wszystkich elementów naszego filmu. Możemy wybierać ujęcia, możemy nakładać filtry, możemy sterować tą głębią ostrości, uzyskując bardzo fajne efekty. Możemy robić naprawdę, naprawdę wiele. Oczywiście nie ma co liczyć na to, że usiądziemy do tego narzędzia i po piętnastu minutach będziemy już mieli film na poziomie Szybkich i Wściekłych, bo narzędzie z racji rozbudowania jest też dosyć trudne w obsłudze. Trzeba się nauczyć tej obsługi, trzeba spędzić trochę czasu w tym edytorze, zrozumieć jego zasady działania i dopiero wtedy można zabierać się za poważne produkcje.
Jedna rzecz, która mnie w nim irytuje troszeczkę od samego początku, to jest niemożność zmiany ujęcia kamery w dowolnym momencie, tylko trzeba się przełączyć do specjalnego menu i tam dopiero tą kamerą kręcić. Szkoda, miałem nadzieję, że da się to robić trochę wygodniej, natomiast i tak nie zmienia to faktu, że z użyciem tego narzędzia można stworzyć prawdziwe dzieło sztuki. Bez większych problemów działa też tryb multiplayer. Miałem okazję rozegrać już kilka potyczek, pograć sobie. E, oczywiście nie napotkałem w tym czasie na żadne problemy z łączeniem. E, nie brakowało też graczy, no bo wiadomo, jest to G T A pięć. Okazuje się też, że jest to jedno z najlepszych otwarć w historii Steama. Tutaj jakieś kosmiczne ilości tej gry się sprzedały, a należy też pamiętać, że wersję na Steama można kupić tylko na Steamie. Wersja pudełkowa nie podpina się pod Steama, tylko do Rockstar Games Social Club. Także osób grających w G T A pięć w sieci jest naprawdę, naprawdę multum. Jedyna wada tego trybu no to stosunkowo długi czas ładowania, długi czas, który upływa od wybrania opcji online do wejścia do gry. Wiadomo też o problemach związanych z przenoszeniem pojazdów do tego trybu ze starszych konsol, ale w sieci figuruje już rozwiązanie, czy też obejście tego problemu, więc nie powinno to nikomu pokrzyżować szyków, nie powinno to nikomu popsuć zabawy. Zabawy, mam nadzieję, też nie popsuje Wam brak obsługi dla aplikacji iFruit, takiej aplikacji na, na urządzenia mobilne, która została przygotowana na premierę G T A pięć na P S trzy i na Xboxa trzysta sześćdziesiąt. W wersji pecetowej ona nie działa, nie wiem, czy będzie działać, czy w ogóle nie jest planowana jej obsługa. Natomiast no, nie jest to strata jakaś szczególnie bolesna. Nie do końca w tej chwili jasna jest jeszcze sytuacja modów, ale mam nadzieję, że moderzy wezmą tę grę na warsztat, pokażą, na co ich stać, przygotują całą masę fajnych, bądź zabawnych, bądź
What do you want?
Man, I come by for that drink you offered, that's all.
efektownych wizualnie modyfikacji, bo w końcu mamy do czynienia z platformą otwartą i tutaj dogrzebanie się do plików gry nie powinno być większym problemem.
I'm really serious about that. You're here, whatever. Sit. You're not gonna rob me.
Podsumowując tak na szybko, wygląda na to, że Rockstar nie dał ciała, że przygotował konwersję e,
Man, I never robbed you. That was just a repossession.
You call it whatever you want to call it.
udaną, która mimo mniejszych bądź większych problemów zdecydowanie jest lepsza niż konwersja G T A cztery.
I really don't care. What can I do for you?
Nie powtórzyła się ta historia, ja jestem z tego bardzo zadowolony i nie mogę się doczekać spędzenia kolejnych godzin w
Shit, I just came by to see if there's something I can help you with. I see you doing well for yourself.
I'm retired.
grze.
You been young, cut pipe, slipping, staring at a fucking sunset.
Dziękuję Wam wszystkim za uwagę, życzę Wam wielu, wielu, wielu godzin zabawy w G T A pięć.
You know, I've been in this game for a lot of years, and I got out alive.
Do usłyszenia przy okazji kolejnego materiału.
That makes me the right age. <clears throat> You look like a good kid, but if you want my advice, you give this shit up. You work hard, screw over everybody that you love. Hurt, rob, kill indiscriminately, and maybe, just maybe if you're lucky, you become a three-bit gangster. It's bullshit. Go to college. Then you're gonna rip people off and get paid for it. It's called capitalism.